W drewnianym co nieco, jak już sama nazwa wskazuje, staramy się, żeby asortyment stanowiły głównie zabawki drewniane. Drewniane, ale nie tylko drewniane. Są to różnego rodzaju ruchome stwory, wcale nie nowe pomysły, może znane już i naszym dziadkom, ale inaczej trochę wykonane, malowane innymi farbami. Większość produktów przeznaczona jest jednak dla takiej grupy wiekowej przedszkolaki. Młodsze dzieci również do tego trzeciego i później przedszkolaki. Największy wybór mamy dla takiej grupy wiekowej. Natomiast oczywiście są takie klasyczne artykuły jak warcaby, szachy, jakieś łamigłówki zręcznościowe. Są zabawki typu dzięciołek schodzący, które są kupowane również dla szefów, studentów, doktorantów, czyli tak zwane śmieszne prezenty, czy Porsche drewniane na przykład dla kogoś, kto marzy o Porsche. Kochaną zabawką, mogę pokazać, jest teraz zresztą pojawiająca się często w spotach reklamowych, robiąca nam reklamę, kaczuszka z klapiącymi łapkami. To jest hicior. Tak, także idziemy, biorąc tak, dziecko z taką zabawką na spacer, wszyscy w koło, w parku, w domu mają radość. No, to jest zdecydowanie. No i oczywiście wszelkiego rodzaju układanki, gry edukacyjne. Staramy się, żeby to był specyficzny klimat, żeby to było jakoś tak bez pośpiechu, żeby doradzić, żeby klient był zadowolony, dobrze dobrać zabawkę i głównie o to chodzi. Znajdujemy się w ogóle w miejscu, w którym kiedyś prowadziła sklep Zofia Nałkowska razem ze swoją siostrą. W czasie wojny utrzymywały się z tego właśnie sklepiku. Na górze mieszkały, a tutaj pracowały. A pomysł na biznes wziął się stąd, że pojawiło się dziecko, poznaliśmy zabawki drewniane, szukaliśmy pomysłu i bardzo nam się spodobały te zabawki. Postanowiliśmy otworzyć właśnie taki sklep. Zapraszamy do świata drewnianych zabawek, do Drewnianego Conieco. Więcej informacji o nas ze zdjęciami, z godzinami otwarcia znajdziecie na stronie www.drewnianeconieco.pl oraz na Facebooku pod tą samą nazwą. Trzeba wpisać Drewniane Conieco.